Cześć, to ja Glancowskyy. Ja w dzisiejszym odcinku pokażę wam, jak zrobić, yy, jak pobrać prywatny serwer Fortnite w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku w najnowszym sezonie. Więc przerwę za taką przerwę będą już odcinki, ogólnie dzisiaj będzie prywatny serwer, jut-, jutro czy tam w poniedziałek będzie yy, jak dostać Unbana, a za niedługo będą jeszcze cheaty, które będą ciągle update'owane, będą nowe odcinki, będzie gameplay i tak dalej. Więc tak, najpierw wchodzimy sobie w ezfn kropka dev, tutaj ojcz, tutaj ezfn, trochę przelogowało i klikamy Get it for Windows. I tutaj już na pulpicie, ja sobie to otworzę. Jak widzimy, tutaj się musimy zalogować, więc robimy tak: dziesięciominutowy mail, kopiuj do schowka, klikamy tam login, wpisujemy nazwę Glancus, na przykład jeden trzy jeden, nie. Sobie tego maila wkleję tu. Hasło, wygram, po co jakieś takie, wiecie. Tak. I agree. Sign up. I teraz to konto zostało stworzone, klikam login, klikam private server, launch ezfn, login, no to tam continue, przepraszam. I jak widzimy, wszystko jest. Fortnite się włącza. Mamy łączenie, logowanie. I klikamy sobie Battle Royale. Czyli z kolegą gadam właśnie, robiliśmy przed chwilą tego prywatny, no i mamy. Tutaj mam ten link, bo się nie zalogowałem niestety. No, to macie w dziesięciu F P S-ach, bo oczywiście O B S, no nie, jakoś go nie dostosowałem. Ona chyba skraszuje gierkę. No, no ta, skraszuje gierkę, więc no. Mm, jeszcze raz sobie ją spróbuję włączyć. Cyk, muszę sobie zrobić tak, zrobię sobie launch ezfn. No i muszę sobie ją jeszcze raz odpalić, bo niestety zaciąłem trochę wszystko, więc no. Więc sobie prywatny serwer działa, mi po prostu teraz przycięło. Dzięki wam za oglądanie, jeżeli macie jakikolwiek problem, piszcie w komentarzu. Ja byłem Glancowskyy, za niedługo pokażę wam jeszcze, jak wrócić do pierwszego sezonu. Miłego dnia lub wieczoru, zależy kiedy to oglądacie. Elo.